Klub, noc, nocny czar, pod pachami Adidas. Podchodzę do baru, wódę lać, stop, kurwa mać.
Raz.
Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
Mam na imię Przemek, przygotuję sobie komputer iwan536.
Nakurwiam węgorza, na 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 na. Dobra, starszy, starszy, dawaj mała do kabiny.
Typu Co nie słyszę?
Ta nie słyszę, idę walić driny.
Witajcie w kolejnym odcinku Cryostasis Arktyczny Sen. Jesteśmy tuż po wczytywaniu, bo na wczytywaniu ostatni odcinek zakończyliśmy i niewiadomych przyczyn gra nagle zaczęła zajebiście chodzić. Mam ciągłe 30 FPS-ów z lekkimi ścinkami, ale jest. Nie narzekam, broń Boże. Idziemy powoli do przodu. Nie wiem, co tu się dzieje. W ogóle sopli w chuj. Aha, skruszyły się, spadły i się potrzaskały. Dobra. Zlagowało mi to grę. A czy zlaguje mi to po raz kolejny? Nie, już w tej chwili nie. PhysX działa bardzo fajnie. Więc idziemy do przodu. O kurwa, dużo amunicji, będzie wojna światów. Nie chcę, nie chcę, ja nie chcę z nimi walczyć. Nie, no naprawdę muszę. Nie, proszę was. Ja nie, ja nie, ja nie, ja nie, no ja nie, no, no nie, no. No dobra. Niech będzie. Dobra, włączyliśmy transformatory. Ogrzejmy się o jeden. Ja już bliżej się wejść nie da, już prawie wszedłem w ten transformator. Zapiszmy może w tym momencie, bo coś czuję, że zaraz mi tu coś wyskoczy i zginę. I tak, no wcisnąłem guzik, transformator się włączył. Wszystko topnieje, ja je bekam. Jak zwykle. Otwórzmy te drzwi i co? Wszystko stopniało. Gdzie? Skąd? Gdzieś ty jest? A tam jesteś, dobra, I see you. Fuck. Kurwa, a tu się drzwi zamknęły. No cudo. Nie, nie zamknął się. Tu się, nie wiem. Kurwa, otwórz te drzwi. Otwórz te drzwi. Jest, fuh. Idę się ogrzać. Idę się ogrzać. Przeżyłem. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale przeżyłem. Może ten debil zniknie, nie wiem, przyjdzie tu albo coś zje mnie. Chcę się ogrzać i ciężko, kurwa, zabić. Zmieńmy sobie broń może na tę. Wciśnijmy F5 i wyjdźmy jeszcze raz. Może tym razem go sprzątnę. W ogóle fajnie, bo to, co jest w rzeczywistości, to widać w lunecie, czego on nie ma nawet w najnowszych Call of Duty'ach. Dobra, widzę cię, widzę cię. Tylko gdzie ty jesteś? Gdzieś się dobra, jesteś. I see you. Dobra, widzę twoją głowę.
Teraz gdzieś poszedłeś. Nie, nie poszedłeś nigdzie. Dobra, stoisz sobie tam. Fajnie, bo tutaj mnie nie trafiasz, jestem nieśmiertelny praktycznie. O kurwa, jednak mnie trafiasz. Dobra, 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 dobra. Dobra, już se idę, już se idę. Idę się ogrzać po raz kolejny. Albo nie, w dupie to mam. Zapiszę w tym momencie, najwyżej se wczytam. Mówi się trudno, żyje się dalej. Gdzie on jest? Kurwa. Tam. Kurwa, nie trafiłem. Dostał w rękę. To już jest coś. Tu ma głowę. Czy wyżej? Nie, wyżej jest lód. Zabiłem go? Jest! Zabiłem go! Ła! F5. Broń spadła na dół. Dobra, dobra, dobra. To jest Guns Good. Bardzo mi się to podoba. Guns Good, pozdrawiam Mickate'a z tej strony. O kurwa, mamy co to jest? O, wreszcie jakaś... Wow, jakie przewrotki sadzi! Jebany! Ty jesteś taki już bardziej normalny. Ale byś umarł. No właśnie, o to mi chodziło. Śmierć w twoim wykonaniu jest jak najbardziej bardzo potrzebna. Rzekłbym. Rzekłbym, że tak. Rzekłbym, że nie wiem, czy włączyłem stoper. Czy włączyłem? Nie włączyłem. Teraz włączam. Dobra, mniejsza. Nie wiem, ile minut minęło. F5. I do przodu. F5 i do przodu. YOLO! Albo nie. Miss Kate. I love you. Taram tam. Taram tam tam. Tam taram. Mamy truposza kolejnego, więc czemu by nie wejść w niego i... Dobra. Jestem na górze, okej. Te drzwi tak jakby otwarte, a tamte? Co tak skrzypi? Te zamknięte, dobra. To był taki... Aha, to chyba jarzeniówka, chyba. Nie wiem, dźwięki w tej grze są świetne. A nie, ty coś tam broisz, no.
Oh, it's good to have you back in time. I have prepared everything, but you need to double-check it. Hurry up! The captain is on his way here with another problem. <laughs> Unsolvable again. He runs to me, and I console him. Like a child, really. <laughs> It must be his age. Now, back to our business, <laughs> which is at least solvable. Head to the platform. I've taken care of the rods. More instructions will follow once you get there.
Okej, no, nie ma problemu, spoko, ty się tam baw tym stateczkiem swoim, no nie, no pewnie, a mnie wyślij na jakieś misje, kurwa, Mission Impossible.
The door is to the left, in case anyone's forgotten.
Drzwi na lewo, jakby ktoś zapomniał. Dobra, tamte. Ale one są na prawo, bym rzekł. A nie na lewo. Chyba że to nie te drzwi, no ale okej. Pójdę se tu.
Otwieram. I teraz drzwi na... A nie, no tu są szafki jakieś, ten tego. Ten tego, tu nic nie ma. Panie kapitanie, a ten pan kapitan jest bardzo młody, bym rzekł. Aha, teraz są drzwi na lewo. Chciałbym tą łopatę, ale nie mogę. Dobra, otwórzmy to. Okej, jesteśmy w reaktorze naszego statku.
Over the bridge and to the central console.
Dobra, jestem przy głównej konsoli.
Graphite replacement protocol.
Dobra, wymieniam grafit.
Now get to the fourth section.
Okej, tylko jak? Jak mam to? Aha, tędy. Tam jest sektor czwarty. Dobra, to idziemy. No wreszcie postać, która schodzi szybko po schodach. Wow, ale gra coś jej odjebało i chodzi. Normalnie będę dzisiaj nagrywał do oporu.
Release the rod.
Zwalniam pręt.
Now head to the balcony, to the rods.
Dobrze, dobrze, oczywiście. Oczywiście, zwolnię pręta. Nie ma jak zwolnić pręta. Tam jest balkon? Tak, tam jest balkon, dobra. Wow, ależ to wygląda. Fajnie, że on wyciąga pręt grafitu i tak se w ogóle wszedł na luzie. Zero promieniowania. Nie, no nic, no przeca. Aha, teraz go wepniesz tu, tak? Okej. Tylko mi nie Aha, tu go wepniesz, tylko mi nie przypierdol tym prętem. Ciekawe, czy tak to wygląda naprawdę na łodzi podwodnej. Coś wątpię, ale możliwe.
Phase 2. Fix the rod in place.
Co tu się dzieje w ogóle? Dlaczego my to robimy?
Phase 3. Release a fresh one.
Dobra. Aha.
Eating them up like nobody's business. Only one left. What should I tell the captain? <laughs> Like that we ran out of batteries? <laughs> There's no more. They're all used up, rusted up, cracked up, turning gray. It's time. How long was it? 20 years? 20 years is no joke. What then? This junk is like my best friend now, or more like a brother even. I'm doing my thing here and thinking, is there another life? Do I need all this?
Oh, never mind. What about the captain? He's...
Skończyły się pręty grafitowe w silniku i ogólnie cień świruje. I ogólnie stało się coś niedobrego, bo nasz statek przestał płynąć.
All right, it's in place. Phase 4. Lock it.
Aha, czyli tam mam... Nie, tam mam na czwarte iść chyba, tak? No, tak mi się kurna zdaje. Albo i tam, nie wiem, dobra, idę tu. Nie wiem po co, ale idę. Idę. Tu nie mogę nic zrobić. A tu, przy tej konsolce? Nie, też nie. Aha, czyli mam iść tam, po prostu na czwarty poziom i zamknąć z powrotem ten pręt, tak? O to chodzi? Chyba tak, no bo jak go tam zwalniałem, to tam go pewnie zamknę. Dobra. Fajne i w ogóle. Zamkniemy, później pójdziemy do tamtego wyjścia i wyjdziemy stąd, tak? No chyba tak. Dobra, zamykaj ten pręt. Zamykaj pręta.
All set. Exit the replacement protocol and get back here.
Dobra, dobra, no problem. Już to robię, panie inżynierze, bo to nie kapitan, kapitany mi się pomyliły, ale to szczegół. Teraz musimy przekręcić tą gałę tutaj i finito, tak? No fajnie.
And another thing. I hope you haven't forgotten. You can't go back the way you came until the pressure drops, right? Return via the upper balcony.
Wkurwiasz mnie, delikatnie rzecz ujmując, przecież przed chwilą tam byłem, no ale dobra, no okej, no trochę się nachodzę. Niech będzie. Czemu nie biegam? To mnie dziwi właśnie. Mogłem przecież biec. Dobra, wychodzę tędy. I co, to koniec, tak? I to tyle? Czy jeszcze coś? Nie, no nic. Dobra, wyszłem tu. Mam te drzwi zamknąć? Nie, same się zamkną. Teraz schodami na dół. Schodami na szczyt. No siema, stary, co tam? Włącz to gówno. Spoko, gość olewa sprawę. Aha, i wracam do ciebie, tak? No, jestem u ciebie, cześć. I co teraz? Znowu mi klatki poleciały. No ej. Skończyłem!
Read this.
You know, I'm very glad. No, really? What did you expect? You're a pain in the neck. Both of you, yes, you and your sorry excuse for a ship. I'm so tired. Look, you're a big boy now. You can't play around forever. And I can't help you this time. Now go, please, go. Quit trying. Everyone has had it with you. No one wants you here. So there. He's been asking for it anyway. Just can't take it anymore.
Pozbyli się kapitana, znaczy się ktoś pozbył się kapitana, zdecydowanie. Nie wiem, gdzie jestem, gdzieś się przetepłem, idę tędy. No pewnie tędy mam iść, ale sobie zanim co, to se zapiszę, bo pewno mi tu co wylyzie. Coś niedobrego. Dziabnij ten guziczek. Aha, okej, teraz mamy iść tam. Cinko to widzę, tak szczerze mówiąc. O, jak tu ciepło. W ogóle to teraz tak jakby trochę inaczej wygląda. O nie, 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 ja cię, kolego, nie lubię. Nie, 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 ty mnie dupniesz czymś. Klub. Nie, nie ma nikogo. O w chuj. Zaraz się obsram. Czuję, że się obsram za chwilę. Ale pierw sobie zapiszę, zanim się obsram. A jednak wolę mieć czyste gacie. Czytam sobie, jak będę miał czyste gacie, a nie obsrane. Wczytam se gacie, o. I got you. Dobra, idziemy tu teraz, tak? Zapisuję. Zapisuję! Żeby się nie obsrać znów. O kurwa, trochę zimno. Jest tu jakaś lampa czy coś? Nie, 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 ja se tu idę, idę se, idę, idę, idę. Boże, myślałem, że mnie zgniecie. O, brakło. O fuck, a co tu się stało? Mam tam wskoczyć? Nie no, chyba bez jaj. Nie no, mam iść tędy, tu i tu. Dobra, myślałem, że mam tam chybnąć i popełnić harakiri, samobójstwo i w ogóle. Tak jak teraz właśnie, w tym momencie. Dobra, ludźki, jestem. W tym miejscu już se przeskoczyłem. Elementy platformowe w takiej grze, no po prostu to jest straszne. Sam przejść po tym? No serio? No kurwa, to jest olimpiada. To jest olimpijczyk. Chodzący po linach. Znaczy no prawie, bo chodzi po prętach. Teraz mam iść tu, czy tam? Kurwa, nie wiem. Dobra, idę tu w takim bądź razie. Mam nadzieję, że nic się nie zawali.
Nie, tu chyba, albo i tu. Nie, dobrze, tutaj mam iść, tu, tu, tu. Jebnie to jebnie, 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 kurwa, na pewno. Na pewno nie. Wiecie co? Jestem obsrany trochę. Ale okej, idę dalej, idę tu. Temperaturka mi trochę spada. Ładne schody, wreszcie ładne coś, piękne. O, no. Biegnij, kawałek się Jest wyjście. Jest drugie wyjście, jest okej. Jest fajnie. Jest, rzekłbym, zajebiście. Jest dobrze. Jest wyjście, jest, wyszedłem, jest, zapisuję. Jest, to był zły moment? Nie, dobry. Ogrzejmy się. To najważniejsze. Najważniejsze, żeby było nam ciepło. I idziemy dalej. Teraz gdzie? Teraz przez te drzwi, tak? Więc ruszaj, Dimitr, czy jak ci tam. Zaliczyłeś zgona, czy nie? Jest, zaliczył. Fiu, fiu. Idziemy kawałek dalej. Najważniejsze, że chłop nie żyje. To jest już najważniejsze. To jest. Dobra, daj tę broń. Pokaż, jak ty wyglądasz w ogóle. Taki trochę dziwny jesteś. Ogólnie gra mi bardzo dziwnie chodzi bez nagrywania. Tak się dziwnie powoli ścina. No, tak myślałem, że tam będziesz. Dobra, już cię nie ma, okej. Ogrzanym i schodzę. Schodzę. Jesteś tutaj? Jesteś! Dobra, uciekam, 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 uciekam. Jezus, jakie te walki są zryte. Mój Boże. Mój Boże. Dlaczego? Idę na dół z powrotem. Zapiszę sobie, tak na wszelki wypadek. Jeden trafiony, także luzik. Dobra, załatwię cię tak. Kurwa nie. Tak? Dobra, trup, super, ekstra, bomba, save. Idę dalej. Pewnie zaraz wyjdzie jeszcze z 5. Masz jakieś dziwne tiki pośmiertne, ale to się zdarza każdemu. To się zdarza każdemu. Tu jest następny, wiedziałem. O kurwa, jeszcze dwóch. Tamten się zwiesił, także luzik. Już jeden leży, także już jest sukces. F5. Hello. O, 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 o.
Fajnie się ruszają, jak obrywają. Naprawdę spoko wygląda, ale powiem wam, że przy... No odczep się. Przy 30 FPS-ach już w to się da grać. Tylko nie wiem, dlaczego tak się stało, że nagle mam 30, a później nagle nie mam 30. Jest najdziwniejsza gra w świecie, jeśli chodzi o optymalizację. To jest magiczne. Wręcz tą broń też byś oddał. Aha, to jest też ta broń. Swoją drogą nie powinien być automat, no ale okej, nie wnikam. Aha, to jest automat. Wystarczy, że trzymam i będę do nich strzelał. Dobra, tu trupa żadnego nie ma. Już kurwa jest. I to ten palnik. Fiu, z tymi brońmi to ja mogę coś działać. To już jest jakiś konkret. A nie jakieś gówno, że mi tam strzela jeden strzał. To jest konkretna broń. Huch, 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 huch. F5. Dzień dobry. Następny. No, amunicja jest, także pewno gdzieś tu jest kurwa następny. Znając życie, gra mi się zlaguje w momencie, gdy się jakiś pojawi, także będę poinformowany o tym fakcie na pewno. Telefon. Chciałem zadzwonić do domu. Coś czuję, że tu coś się stanie zaraz. Coś tak czuję, ale wiecie co? Sprawdzę stoper. Spoko luz, możemy iść. Zostaw tę broń, bo zepsujesz. Kurwa, zamknięte. Jak ja mam to otworzyć? Pewnie przycisk był 100 metrów wcześniej. I go nie zauważyłem. Tylko gdzie? Cholipka, mamy problem, bo nie wiem, gdzie jest guzik. Kaje guzik jest. A tu. Ale mam karteczkę. Pierw sobie dziabniemy karteczkę.
We might lose a lot more if it's as bad as it looks. Bad for whom? For the crew, where every member seems to think that navigating the North Pole is like a trip to the shops? In this place, the wind howls like a pack of wild beasts bellowing, "Go forth and behold." The beast leads you into the frozen hell. In you go, eyes wide open while the cold spreads down your throat and into your gut, where it forms a ball of ice. This is the North Pole's welcome. No marching band, no flags, no speeches. Instead, it shatters all your illusions, and suddenly all the routine comforts of Mother Earth seem alien, half forgotten, like something in a dream. Only if this has happened to you can you truly understand the North Pole. And it will stay with you forever.
Okej. Mniej więcej wytłumaczono nam, że na biegunie północnym jest przejebane, bo tak prostym językiem mówiąc. Dobra, tu się coś odblokowało, tu spoko. Więc idziemy do góry. Pewnie tamten czubek zaraz jakiś wyskoczy, ale sobie zapiszę, żebym nie musiał tego przechodzić jeszcze raz. Po raz drugi, po raz ponowny, po raz kolejny. Jest tu kto? Nie ma nikogo, wow. Coś tu tak pusto ostatnio, nie wiedzieć czemu. Zgaśmy latarkę może. Znaczy ostatnio, no przed chwilą zabiłem 5, ale tak coś pusto mimo wszystko. Mogę się o to ogrzać? Nie, bo jest zielone, a powinno być czerwone. Znowu zgasiłem sobie latarkę, żeby mi było wygodniej. A tu trzeba oświecić latarkę. Dobra, tu mamy drzwi bez klamki. Rumuni zajumali. Ci Rumuni to ja nie wiem, kurde. Dziabają jedną za drugą. To jest straszne po prostu. Otwórz. I co, znowu jestem tutaj? No bez jaj, przecież tu byłem przed chwilą. Znaczy przed chwilą, niedawno. Po co ja tu przyszedłem? Po co? Pytam się. No nie mówcie mi, że się wracam. Nie, no nie mogę się wracać, no przecież tak mnie gra prowadzi. To nie może tak być, że to jest coś nie tak. Na co ja tu przyszedłem? Po co? Na co? Dlaczego? Po co? Na co? I teraz mi ćwieka nabili. No nie wiem, co robić. Aha, tu, no tu się otwarło. Tu się zamkło, zepsuło. Po co ja tutaj jestem? Aha, tu są drzwi do reaktora. Dobra, spoko, kumam już. Już kumam. I szczerze mówiąc, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Odcinek ma 20 minut prawie, więc trzymajcie się, cześć i do następnego odcinka w Cryostasis. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Także narka, jo!
Klub, noc, nocny czar, pod pachami Adidas. Podchodzę do baru, wódę lać, stop, kurwa mać. Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
Mam na imię Przemek, przyjaciółmi sobie 536.
Nakurwiam węgorza, na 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 na. Dobra, starszy, starszy, dawaj mała do kabiny.
Typu. Co nie słyszę?
Ta nie słyszę, idę walić driny.